Squid Game to nie tylko gra, ale też krytyka kapitalizmu. Ludzie ryzykują życie o to, żeby wygrać pieniądze i mieć za co żyć. Z drugiej strony mamy V I P ów, którzy opiewają w dostatek i mogą sobie pozwolić na to, żeby tworzyć takie gry. Nic im nie stoi tak naprawdę na przeszkodzie. Gracze mogą głosować, czy kontynuować grę, czy się wstrzymać, ale tak naprawdę to jest złudny wybór, ponieważ ten nie jest do końca dobry. Z jednej strony, gdy wybiorą, już nie chcą grać, to tak naprawdę mogą umrzeć z głodu, z braku pieniędzy. Z drugiej strony podczas gier to samo, mogą umrzeć. Tak naprawdę nie mają żadnego dobrego wyboru. W drugim sezonie jest taki moment, kiedy Salesman pokazuje ludzką naturę. Ludzie bezdomni mają wybór, albo wybrać bułkę, albo loterię. Większość z nich wybiera loterię, bo czuje, że mają szansę wygrać i odmienić swoje życie. Ostatecznie jednak im się to nie udaje i przegrywają. Squid Game pokazuje, jak demokratyczne głosowanie może nawet prowadzić do podziału ludzkości i jak e, można łatwo ludźmi manipulować. Jedni głosują e, za przejściem dalej, a drudzy przeciw i rodzi się wtedy spór między tymi dwoma grupami, którymi jest teraz e, łatwiej frontmanowi manipulować i prowadzić dalej rozgrywkę tak, aby zakończyła się z jedną osobą, która wygra. Kapitalizm w Squid Game też jest widoczny i pokazuje tak naprawdę, jak wpływowi ludzie patrzą na inne osoby. Na przykład mamy państwo, które wprowadza, załóżmy, różne reformy i ono głównie patrzy się pod własny zysk, a nie pod społeczeństwo, bo dla nich liczy się tak naprawdę kasa i biedni stają się biedniejsi, a bogaci stają się bogatsi. Tak samo w Squid Game jedni mogą mieć fun z rozgrywki i się cieszyć, a drudzy coraz bardziej, coraz bardziej się pogrążają i osiągają stan krytyczny, emocjonalny. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Piszcie na dole w komentarzu. Cześć!